Witajcie, kochani. Właśnie przygotowuję karczochy. Nie wiem, czy w Polsce się je. Ja to warzywo to dopiero tutaj poznałam. Nie widziałam nigdy w Polsce. Yy, pewnie bym pomyślała, że to jakiś dziwny kwiatek. No, mam już tutaj pokrojone i tutaj już nawet smażę. Ale w Hiszpanii, słuchajcie, karczochy są bardzo popularne. Je się na przeróżne sposoby. Można je gotować i smażyć, i konfitować. I można mm, nawet na surowo do sałatki niektórzy dodają, także super. Są bardzo zdrowe. Trzeba tylko uważać, bo niektóre są włochate. Nie wiem, muszę się nauczyć rozpoznawać dobre karczochy. Te akurat dobre wyszły. Mm. Mm, super. Chodź, chodź, Jola, mam pierwsze karczoszki. Chodź. Takie wyszły. Weź sobie jakiś, któryś ładny, sobie wybierz taki, na przykład ten jest ładny.
Mm, taki. Taki. Mm. Do odważnych świat należy.
Tak.
No ja wolę surowe, ale muszę powiedzieć, że nie tylko zdrowy, ale i smaczny. Jak patrzę tam w tą kamerę, nie?
No nie? No.
Mm. Mięciutki. Mm.
A weź spróbuj kawałek surowego.
Nie, może, może surowe warzywa są zdrowsze, bez obróbki tej termicznej. No ale słuchaj, w Polsce karczochy są rzadkością w sklepach i są bardzo, bardzo drogie. Ja czasami się zastanawiam, czy one są ze złota.
No właśnie, ja nigdy nie widziałam w Polsce. No.
Słuchaj, ale karczochy się je mm, smażone, tak?
No przecież na różne sposoby się je karczochy.
No, surowe, chodziło mi o surowe.
A su- no surowe też się je.
Mm.
No. Mm, akurat lubimy takie, ale... Znaczy nie lubimy, tylko to są łatwe do zrobienia.
Dużo mamy tych karczochów?
Lubimy wszystkie. Masz. Kwiatek, kwiatek dla ciebie.
No, no ale, no ale jest jakiś, jak, taką siatkę kwiatów.
Masz. Dobra. No, to papa.